Witam, cześć. Dzisiaj wam pokażę jedną ciekawą opcję, do czego służy opcja clipping, jak używacie modyfikator mirror. Najlepiej zilustruję wam, aby włączyć przeźroczystość do tych obiektów. Ja sobie dodałem, włączyłem sobie też modyfikator, bo wtedy on w trybie edycji będzie widoczny też. Clipping służy do tego, że jak mamy tą część, a tą część poligonu, jak widzicie, poligony najeżdżają się na siebie. Przy modelowaniu może to być trochę kłopotliwe. Opcja clipping zapobiega temu i werteksy łączą się, zderzają ze sobą. Oczywiście nie używam tu opcji merge. Opcja merge może być wyłączona. O, ciekawe jest trochę, jak to wyłączyłem, to nie mogę już z powrotem wyjechać z tym. Na razie nie wyłączajcie tej opcji. Bo widzicie, wtedy nie możecie się wrócić. Automatycznie nam spawa punkty, a jak przytrzymujecie kursor, to możecie w tym samym czasie sprawdzić, jak to będzie wyglądało. Jak ta opcja nie będzie zaznaczona, to możecie z powrotem to przesunąć. A ja tę opcję zostawię, moi drodzy, bo będę modelował psa. <coughs> Wybaczcie, no kaszlę, bo się trochę przeziębiłem. Sprawdzę jeszcze, bo jak mam włączoną opcję clipping, jak to będzie wyglądało, jak dam Subdivision Surface. Nie wiem, która kolejność modyfikatorów jest poprawna. Mirror. O, widzicie? Automatycznie mi usuwa wytłoczony poligon. Także możemy swobodnie kontynuować modelowanie.
E, dobra. Ctrl F, Inset Faces. To będzie przydatne przy modelowaniu. To znaczy staram się z przodu psa wymodelować. No.
Masz paczkę.
No i opcja clipping to może, moi drodzy, wam się przydać. Na przykład nie trzeba wycinać tych face'ów niepotrzebnie. Alt X. Mam skróty klawiszowe. Teraz to się muszę zastanowić, jak to wymodelować. Jeszcze raz wytłoczę. Co to było? Ach, coś nie tak poszło mi. O, kurde, wtyczka mi przeszkadzała. Jeszcze parę dni temu to się źle czułem, moi drodzy, bo byłem rozchorowany na koronawirusa niestety. Nie wiem, nie byłem przez dwa lata chory. Też jestem wkurzony, gdy o tym myślę, bo w ogóle na to nie chorowałem. Ale, ale niestety, chyba muszę od kogoś złapać w koledżu, bo ja tam pracuję. Tu ławki trzeba wymodelować. Kurde, no, zastanawiam się. Ctrl E. Spoko, już częściowo psa mam. Na pewno tułów będę musiał.
O, co jest grane? Dlaczego nie mogę dać inset faces? Kurde, tutaj nie za bardzo jest sens robienia czegoś takiego. Ale mogę zrobić za pomocą opcji merge, zespawać. Kurde, nie wiem, to będzie dla mnie, moi drodzy, pierwsze doświadczenie. Musiałbym osobny odcinek o modelowaniu psa zrobić, bo to mogłoby trochę zająć.